I ruszyliśmy z przedsprzedażą wyczekiwanych przez wielu z Was dodatków już kolejnych do Too Many Bones. Pierwszym z nich jest Tink, konstruktor botów, czyli nasz nowy Gearlock jako grywalna postać. Tink jest inżynierem, który sprawia wrażenie przygarbionego słabeusza, ale w momencie, jak zacznie konstruować, jak zacznie tworzyć swoje wynalazki, pająkoboty, to pokaże swoim przeciwnikom, co potrafi. Jest to postać po części podobna do Giliego, z tego względu, że może tworzyć swoich sojuszników i robić łubu-dubu. Drugim dodatkiem jest zestaw sojuszników, który już u wcześniej wspomnianego Giliego i tak samo u Tinka zamienia kostki na sztony. Trzecim największym dodatkiem jest Czas Tyranii, który wprowadza nam kilka ciekawych elementów, jak na przykład wprowadza nam nowe karty spotkań początkowych 1-3, co urozmaici nam każdą rozgrywkę. Oprócz tego, co chyba jest najważniejsze w tym dodatku, wprowadza nam kampanię. Podczas rozgrywki w Too Many Bones, po pokonaniu ostatniego przeciwnika, naszego tyrana, albo wygrywamy, albo przegrywamy i możemy zacząć rozgrywkę od nowa. Ten dodatek, po pokonaniu już wspomnianego wcześniej tyrana, pozwala nam kontynuować naszą przygodę. Będziemy tutaj śledzić nasze sukcesy dzięki nowej macie postępów, a także dzięki kartom darów i pięt. Zamawiając dodatki w naszym sklepie portalowym, dostaniecie bonus w formie trzech nowych przeciwników, które przedstawiają słowiańskie stworzenia, takie jak bies, żmij czy bazyliszek. Jest to dodatek, który jest tylko i wyłącznie w polskiej wersji językowej i tylko i wyłącznie w sklepie portalu.